Witam w świecie matematyki i zapraszam do kolejnego zadania z funkcji wykładniczej. To jest jego treść. Na rysunku przedstawiono fragment wykresu funkcji wykładniczej f, określonej wzorem f od x równa się a do x. Punkt A o współrzędnych 1, 2 należy do tego wykresu. Podstawa a potęgi jest równa 1 druga, i tutaj mamy odpowiedzi minus 1 druga, 1 druga, minus 2 i 2. Cóż tutaj musimy z tym zrobić? No po prostu musimy posprawdzać, która z tych potęg będzie, która z tych podstaw tej potęgi będzie pasowała do rozwiązania zadania. Zadanie tak naprawdę sprowadza się do podstawienia po kolei odpowiedzi, czyli potęg pod a do wzoru funkcji i sprawdzenia, czy lewa strona równa się prawej. A jak to robimy? Widzimy, że punkt A ma współrzędne 1, 2. Tak? No to znaczy, że co? AX równa się 1, a AY równa się 2. No to teraz przepiszmy sobie wzór tej funkcji, czyli f od x równa się a do x. I teraz w miejsce f od x wstawiamy nasz y, bo innymi słowy to jest tak, y równa się a do x. Czyli za y wstawiamy dwójkę, za a wstawiamy a, no i tutaj mamy jedynkę. Tak? No i teraz jest pytanie, co trzeba byłoby podstawić za a, żeby otrzymać dwójkę. No to zobaczmy, czy jeżeli za a ja podstawię minus 1 drugą, co będę miał? Czyli 2 to się równa minus 1 druga do potęgi pierwszej. Czyli 2 to się równa minus 1 druga. No to nieprawda, to się nie równa. Kolejne. 1 drugą weźmiemy. Czyli 2 to się równa 1 druga do potęgi pierwszej. 1 druga do potęgi pierwszej. No 1 druga do potęgi pierwszej To też się nie równa. No to zobaczmy teraz kolejny. 2 to się równa minus 2 do potęgi pierwszej. Czyli 2 to się równa minus 2. No to też nieprawda. No i zobaczmy ostatnie. 2 to się równa 2 do potęgi pierwszej. Czyli 2 to się równa 2. No jak widzimy, to jest prawidłowa odpowiedź, czyli nasz wzór na funkcję będzie wyglądał tak. F od x równa się przy okazji właśnie 2 do potęgi x. No możemy sobie jeszcze sprawdzić tutaj powiedzmy na dwójkę. Jeżeli ja mam dwójkę, za dwójkę za x podstawie 2, to powinienem mieć 4 na y i mam 4. Jeżeli mam jedynkę, za x podstawiam 1, 2 do pierwszej to jest 2 i w odpowiedzi mam dwójkę, czyli wszystko się zgadza. Odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź D, czyli 2. Cóż, dziękuję i zapraszam na kolejne zadania. Do zobaczenia. Dzięki za poświęcony czas i oglądnięcie filmu. Mam nadzieję, że był pomocny. Więcej zadań znajdziesz na stronie www.matematykaoswojona.pl. Tam również możesz wykupić abonament, dzięki któremu będziesz mógł oglądać zadania takie już bardziej rozbudowane, bardzo ciekawe. Abonament jest w różnych cenach, w zależności od tego, jak długo będziesz miał dostęp do tych filmów. Jeżeli chciałbyś być na bieżąco, zasubskrybuj kanał. Jeżeli spodobało Ci się, daj lajka. No cóż, to do zobaczenia.